Cześć, witaj na blogu pracabezszefa.pl. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak krok po kroku założyć własną domenę internetową. Przy wyborze nazwy domeny internetowej dobrze jest, aby nazwa Twojej strony internetowej, na przykład pracabezszefa.pl, zawierała końcówkę .pl. Dobrze jest, jeśli nazwa domeny internetowej zawiera jakąś frazę kluczową. Ja dzisiaj pokażę Ci, jak zarejestrować domenę projektmarketing.pl. A więc, żeby zakupić domenę internetową, musisz znaleźć odpowiedniego rejestratora domen. I tutaj, jak wpiszesz sobie w wyszukiwarce tanie domeny internetowe na blogu pracabezszefa.pl, to znajdziesz ciekawy wpis najtańszedomeny.pl i tutaj masz stworzony ranking tanich domen. Ja tutaj mam ranking najtańszych operatorów domen. Możesz zarejestrować sobie domenę tak naprawdę za grosze, ale Ciebie powinno interesować odnowienie domeny, ponieważ odnowienie domeny internetowej jest co roku. I tutaj tak naprawdę możesz się naciąć na kruczki ze strony operatorów. Zobacz, ja tutaj wybrałem rejestratora OVH, zrobiłem rekonesans w internecie i okazało się, że OVH jest najbardziej zaufanym rejestratorem domen. Odnowienie domeny co roku kosztuje 40 zł i 64 grosze. Zobacz dla przykładu, że inni rejestratorzy domen oferują przedłużenie domeny co roku nawet za 100 zł, a więc co roku możesz zaoszczędzić nawet 60 zł na odnowieniu domeny internetowej. A więc jeżeli chcesz teraz założyć własną domenę internetową, przejdź do serwisu ovh.pl i tutaj masz zakładkę Web, domeny i kliknij Zarejestruj domenę. W wyszukiwarce domen wpisz nazwę strony internetowej, którą chcesz zarejestrować. A więc ja zarejestruję domenę projektmarketing.pl i sprawdzę, czy jest w ogóle dostępna w internecie. Jak widzisz, domena projektmarketing.pl jest dostępna, a więc mogę zamówić domenę. Rejestracja tej domeny kosztuje 9,95, a więc jest jakaś tam minimalna promocja. Klikam kontynuuj.
I tutaj rezerwacja, bezpieczne i szybkie serwery DNS. Weźmiemy sobie darmowe DNS-y i kliknij kontynuuj. I tutaj masz wybierz stabilny hosting dla swojej domeny. Możesz tutaj w tym kroku zakupić sobie także serwer, ale ja nie potrzebuję hostingu dla mojej strony internetowej, dlatego przechodzę dalej. Mam już zaznaczoną opcję, nie potrzebuję hostingu www. Przechodzę dalej. Rejestracja domeny .pl na jeden rok wynosi 9,95 zł netto. Przechodzę dalej, kontynuuj. I tutaj musisz zalogować się do panelu klienta OVH. Jeżeli nie posiadasz konta w OVH, to tutaj kliknij przycisk załóż konto. Ja już posiadam dane do logowania. Te dane do logowania przyjdą na Twój adres mailowy po założeniu konta, więc spokojnie skorzystaj z tych danych i kliknij dalej przycisk logowanie. Tutaj masz potwierdzenie tak naprawdę wszystkich danych, wybór serwerów DNS. Tutaj jeżeli rejestrujesz domenę i serwer w tej samej firmie, to nic nie musisz robić. Jeżeli natomiast domenę wykupujesz w serwisie OVH, a serwer na przykład w serwisie zenbox.pl, to musisz tutaj ustawić inne serwery DNS. Ja za chwilę wykupię serwer w serwisie zenbox.pl. Jest to bardzo stabilny hosting, który mogę Ci polecić. Możesz poczytać dużo pozytywnych opinii o tym hostingu. Jego główną zaletą jest szybkość, jego dużą zaletą jest błyskawiczny support, czyli wsparcie techniczne oraz szybkie działanie tego serwera. Tutaj w cenie jest obsługa SSL. Jest to protokół SSL, który pozwoli Ci uruchomić domenę internetową pod protokołem HTTPS. A więc jeżeli chcesz uruchomić swoją stronę internetową na serwerze zenbox.pl, to musisz tutaj wpisać Zenbox serwery DNS. Jeżeli wykupujesz serwer w home albo jeżeli wykupujesz swój serwer w nazwie, to tutaj wpisujesz nie Zenbox, tylko nazwa hostingodawcy. I Ciebie interesują DNS-y w tym momencie. Więc tutaj musisz sobie Skopiować DNS-y i w panelu domeny internetowej wkleić nazwę pierwszego serwera DNS. Dodaj serwer DNS i musimy dodać jeszcze jeden serwer DNS wskazujący na serwer Zenbox, który za chwilę kupimy, który za chwilę zarejestrujemy. I dodajemy drugi serwer DNS Zenboxa, a więc ns2.zenbox.pl i przechodzimy do kontynuuj. W tym momencie trwa przetwarzanie Twojego zamówienia. Tutaj mamy warunki ogólne rejestracji. Muszę zapoznać się z regulaminami i akceptuję je. Następnie klikam przycisk kontynuuj. I w tym momencie musimy chwilkę poczekać, aż zamówienie zostanie przetworzone. Właśnie to nastąpiło, a więc tutaj mam dane potwierdzające zamówienie domeny. W tym momencie mogę opłacić domenę projektmarketing.pl. Płacę teraz z PayU. W tym momencie wykonam przelew w Banku Zachodnim WBK, a więc klikam do banku. Wpisuję login do banku. Przechodzę dalej i podaję hasło. I przechodzę dalej. W tym momencie klikam wyślij przelew i muszę wprowadzić kod wysłany na telefon i klikam przycisk akceptuj. W tym momencie transakcja została przyjęta do realizacji. Jak widzisz, około 5 minut później na mailu, z którego została zarejestrowana domena, mamy trzy wiadomości z OVH. Mamy tutaj potwierdzenie wprowadzenia danych do rejestru domeny.pl. Kolejny mail. Mamy tutaj potwierdzenie rejestracji domeny i ustawienia serwerów DNS, które wskazują, że strona internetowa będzie leżała na serwerze Zenbox. A więc za chwilkę pokażę Ci, jak zakupić, jak zarejestrować hosting na stronie zenbox.pl. Przechodzimy do ostatniego maila, gdzie otrzymaliśmy fakturę, którą możemy sobie wydrukować. Możemy także pobrać wersję PDF-a dla tej domeny. A więc jeżeli już zarejestrowałeś swoją domenę internetową, to teraz czas przejść do zakładania, do wykupienia serwera Zenbox.